Dziś na tapecie ponownie laptop za 250 zł, a do połowy października z kodem rabatowym STUDENT22 złapiecie go 15% taniej. Chromebook 11 3120, bo o nim dzisiaj mowa, to mały, zgrabny, prawie 12-calowy laptop ze stajni Della. Jak w każdym Chromebooku mamy do czynienia z systemem Chrome OS, dzięki któremu bez problemu przejrzymy, co w sieci piszczy, wykonamy pracę biurową w oparciu o edytor tekstowy czy arkusz kalkulacyjny, jak również zaczerpniemy rozrywki, oglądając ulubiony film czy serial na popularnych platformach streamingowych. Wyposażony został w ekran 11,6 cala o rozdzielczości 1366 na 768 pikseli. Co ciekawe, występuje on zarówno w wersji matowej bez dotyku, jak również w opcji z ekranem dotykowym z matrycą błyszczącą. Urządzenie pracuje w oparciu o dwurdzeniowy procesor Intel Celeron, 4 GB pamięci RAM i dysk twardy o pojemności 16 GB z możliwością rozszerzenia poprzez kartę SD. Chromebook 3120 wyposażony został w dwa porty USB, złącze HDMI do podłączenia zewnętrznego wyświetlacza, gniazdo Combo Jack 3,5 mm oraz slot na wspomnianą już kartę SD. Laptop posiada wbudowane głośniki, klawiaturę QWERTY z przyciskami funkcyjnymi u góry oraz touchpada do nawigowania po systemie. Taka konfiguracja czyni go pełnoprawnym notebookiem, który dodatkowo ma jedną bardzo wielką zaletę. Na baterii wytrzyma nawet do 7 godzin przy zrównoważonym użytkowaniu. O Chromebookach już trochę mówiliśmy, zatem jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat tego systemu operacyjnego lub jak z Chromebooka zrobić sprzęt gamingowy, obejrzyj filmy, do których link zostawiam w opisie i na planszy widocznej na ekranie. Na dziś to tyle, cześć!